No mamy autko, które chyba jedzie za szybko trochę.
A może to był jakiś, nie wiem, wystrzał opony, może coś się stało.
Może.
Może złapał gumę i tak go nagle ściągnęło, tak.
No w tym miejscu nagle go ściągnęło, nie?
No trudno powiedzieć. Na pewno nadmierna prędkość tutaj albo niedostosowanie prędkości też przyczyniło się do tego, co się stało później.
No zastanawiające jest to miejsce, od którego on jakby przecina trzy pasy. Tak? Raz, raz, dwa, trzy.
Tak. Albo faktycznie no, coś się stało i gdzieś złapał przysłowiową gumę w tym momencie i stracił panowanie nad pojazdem. Albo no, też mogło się coś stać w samochodzie, nie wiem.
Tak.
Spadł mu telefon, bo naprawdę ludzie robią różne rzeczy, więc sięgnął po niego, stracił, tak, pociągnął kierownicę i to był moment.
Nie pociągnął kierownicę i już.
To, co stało się potem, to już nie było szans zapanować nad tym. To i tak szczęście, że tylko przytulił się i cmoknął balustradę.